Siema, ja jestem Mikelele, ze mną jest Justyna, znana jako Missieq.
Hejka.
Witamy was w kolejnym odcinku z Spidermana 2 i zaczniemy sobie od zrobienia tutaj zdjęcia. Chyba im trzeba zrobić zdjęcie, jak grają. Nie. Może tutaj jak stanę? Kurczę, nie wiem. Może spróbujmy z latarni. To będzie lepszy widok.
Hmm?
Teraz? Obiektyw nieostry. Spróbujmy. No dobra, zejdę tu. O!
Jest.
Tak, blisko muszę zrobić. Dobra, ale podejdziecie tutaj, to będzie ładny kadr. O!
Nice.
Elegancko.
Nowy Jork, mekka koszykówki. Pewnie, można grać wszędzie, o ile ma się piłkę i obręcz, ale kiedy ludzie patrzą z okien, gracze wyzywają się nawzajem, a piłka dźwięcznie uderza o asfalt. Nie bez powodu nazywają to sportem Nowego Jorku.
No nie wiem, czy tak Nowego Jorku, ale fakt faktem w Ameryce dużo przywiązują wagi do koszykówki. Tu też mamy jakieś zdjęcie.
Mhm.
Proszę bardzo, cyk.
Tak, to na pewno się nada.
Zanim jeszcze zadzwonimy, to sprawdzę sobie, gdzie dalej chciałbym się udać. Dobra, tutaj podejdziemy.
To mi przypomina ludzi, którzy pisali do Bugle i kilku z tych, którzy tam pracowali. Wolność słowa to piękna sprawa, ale powtarzanie czegoś po 100 razy nie przybliża nas do prawdy.
No, chyba że to kłamstwo powtórzone 100 razy. To wtedy staje się prawdą powoli. Ale dobra, nie będę się nad tym rozwodził. Chodźmy zrobić kryjówkę łowców. Odblokowaliśmy chyba w poprzednim odcinku taką aktywność. Dobra, trzeba to po cichu jakoś załatwić. Spróbuję najpierw tutaj załatwić. Tylko tak, kto to widzi? Ciebie nie widzą.
Więcej łowców niż sądziłem.
To zapraszam na dach.
Podobno rzuciłeś kiedyś.
Teraz ciebie mogę zaprosić. O, halo. Teraz jak tego wziąć, żeby nikt go nie zauważył? O, czy ty podejdziesz tutaj? Tu na przykład? No, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, jest poza zasięgiem i mogę go wyeliminować. I wracamy na słup. Teraz może na drugą stronę. Jesteś poza zasięgiem, super. To najpierw ciebie biorę, a za chwilę twojego koleżkę. Eliminacją. Teraz tak, na tej wieży są dwie osoby. Jak mogę je załatwić? Czy tutaj mogę coś... <gasps> Nie! Strzeliłem w niego. Dobra, to eliminację robimy.
Nie możecie sobie urządzać niewidzialnych kryjówek!
Kurde, chciałem go tylko, wiecie, żeby się czymś innym zainteresował, zwabić. A wyszło, no, nie najlepiej. Dobra. Powoli. Aj, to jest jeszcze ta, co te mocne ataki robi.
Trzeba nieźle się bać, żeby wezwać posiłki.
Mogę się wyleczyć, proszę? Nie wiem, jak to przeżyłem, tak szczerze. No przecież uniki robię. Halo. Nie mam życia. Dobra. Może się uda jakoś tymi unikami cały czas. Pies wyeliminowany. O, okej. Dawaj. Każdego po trochu, żeby mi się umiejętności chociaż odnowiły. Czy ty możesz swoich zastrzelić? To by pomogło mi. Dobra. Żyję, żyję, żyję. I teraz wszystkich naraz. Dobra, jest chyba okej. Za plecami. W ogóle beczka tam się zdematerializowała. No w co ty rzuciłeś? Miles, znaczy... Już chyba tylko ty zostałeś, tak? Uff. Nie, jeszcze jedna osoba. Jeszcze... Halo, co to? Ty z bazuki do mnie strzelasz, tak? Nie no, koleżko. Tak to nie będziesz robił.
Czego tu pilnowali?
O, powiem wam, że nie spodziewałem się. Ała, jeszcze wypadłem. Dawaj, do góry, pająku, proszę cię. Okej. Co masz w tym roboptaku?
No dalej, ptaszku, opowiedz historię.
Okej. Przesuń kursor.
Mapa jakiejś bazy. Jest szansa, że pokażesz mi, co tam na mnie czeka?
O! Tutaj jest coś.
Jeśli wyłączę tamten przekaźnik, nie będą mogli wezwać wsparcia. Nieźle. Czyli odwiedziłeś dwie inne zasłony w Harlemie, co? Lepiej zbadam pozostałe zasłony.
Dobra, i to mnie...
Może zaprowadzą mnie do bazy.
No okej. Te zasłony, powiem wam, że trochę oporu stawiały. Nie będę kłamał, że nie. Chodźmy w takim razie dla odprężenia jakąś roślinkę zrobić. A później zajmiemy się koledżem Milesa. Dobra. Co mogę tu naklikać?
Drugi Spider-Man się tym zajmie.
A, patrzcie, Miles nie może się tym zajmować. To jest zadanie tylko dla Petera. Dobra, w takim razie zróbmy coś, czym może zająć się Miles. Czyli tutaj, targi studenckie. Więc wyskok w górę i lecimy. Mamy tu może jakiś tunel powietrzny przez Central Park. No, jest chyba za dużo drzew, żeby jakieś tunele były. 4000 metrów. Chciałem powiedzieć kilometrów, ale to trochę za dużo by było. Dawać, leć, leć, bo to kawał drogi. Że jak się wybujam mocniej.
A i wiecie, co chciałem zrobić? Tą pętlę, tylko że w budynek uderzyłem. I tyle było z pętli. No dobra, przelecimy się tutaj przy okazji. Wiem, że coraz przyjemniej mi się tutaj porusza. Tylko jeszcze jakby wiedział, gdzie mam tunele powietrzne. To w ogóle jest chyba ta wieża Avengersów. Aj, co ty się przylepiasz? Halo. Leć do zadania, Miles. Bo czasu nie ma na odcinku. Tu w ogóle, co to jest za budynek? Ej, to wygląda jak, kurczę, z jakiejś gry takiej. O, nawet nie wiem, jak ten styl się nazywa. No, mniejsza o to. Mamy za to tunel powietrzny, więc już możemy na spokojnie się przemieszczać bez żadnego wysiłku. Strasznie ułatwiające są te tunele. Chyba jedna z lepszych gier, znaczy jedna z lepszych rzeczy w tej grze. Dobra. To się skończył, ale na szczęście nas jeszcze wybił. W ogóle bałem się, że woda w tej grze będzie powodowała, że wiecie, że postać umrze albo coś się stanie, ale tutaj pająki na szczęście suną po tej wodzie całkiem mocno. O, dolecę do tego tunelu. Proszę, jeszcze kawałek, tylko on w drugą stronę płynie. Dawaj. Aj, nie dał rady. Dobra. Prawie na raz się udało, no prawie. Za duża rzeka. Dobra, tu już możemy sobie odbić. O, mielibyśmy tutaj jakąś wyrzutnię obok. Ale chyba nie w tym kierunku, co potrzeba. Dobra, już tylko kilometr. No, to pokazuje, jak ogromny jest świat w tej grze. Tu akurat przydałby się teleport, jakaś szybka podróż, ale nie mamy jeszcze jej odblokowanej. Musimy więcej rzeczy robić w mieście. W ogóle szybka podróż, jak zobaczycie, jak tutaj działa świetnie. Dosłownie chwila, moment i jesteśmy gdzie chcemy. Zero w ogóle ładowania. Dobra, już prawie na miejscu. O, to w ogóle jest uniwersytet. Gdzie mam wejść? Tam u góry się misja zaczyna.
Wiem, że zostawiłem plecak gdzieś tutaj.
O, się dzień, znaczy pora dnia zmieniła. Teraz to jak spadochroniarz wygląda. <laughs> Jak się szybko przebrał.
Hej Miles, jak leci? Hej, dobrze cię widzieć.
<laughs> Czemu niektórzy są w mundurkach, a niektórzy nie?
Rety, nie wierzę, że pan Atlas będzie tu u nas w BV. Jeżeli spodoba mu się moje brzmienie, może nawet dostanę stypendium.
Czyli to jakaś szkoła muzyczna, skoro chodzi o jego brzmienie. Dobra, możemy sobie kawałek podbiec, bo tu chwilowo lekko nudy. Co, tu mogę coś zrobić? Jakieś jabłuszko sobie zrobić? W kolejkę się wbić? Nie, niekoniecznie. No dobra. Tu mamy iść do celu. O, ty, coś tu mogę porozmawiać z kimś.
Miles, dobrze, że jesteś.
O, witam, panie Sinclair.
Uwielbiam obserwować innowacyjność w akcji. O, a słyszałeś o klubie chemicznym? Zostali sami, bo pani Ferguson przygotowuje pokaz nowego drona. Ma mało czasu. Będzie na głównej scenie.
O tak, muszę to zobaczyć.
Baw się dobrze!
No dobra, dobra, dobra.
Dziękuję. Do zobaczenia!
To ja już sobie pójdę, dzięki, dzięki.
Hej, Miles! Tutaj!
A, to wy mnie wołacie. O, to miło z waszej strony. Ale moment. Dobra. Ganki, co tam chcesz ode mnie?
Hej. O, dotarłeś. Dzięki. Chcę z nim pogadać o tym programie fizyki komputerowej.
Czemu napisów nie dali, co ona powiedziała?
Dostaliśmy pani zgłoszenie o zaginionej osobie. Co się stało?
Słyszałem dwa słowa, zaginiona i osoba, więc pewnie tak. Śmiało. Zajmiemy ci miejsce. Dzięki.
Kurde, no właśnie to jest ten problem, że się we wszystko angażuję. A myślę, że część roboty mógłby policji zostawić.
Muszę dogonić dyrektorkę. Może czegoś się dowiem.
Okej, czy ja będę miał się tutaj skradać teraz? Czy którędy mam ją dogonić? O co chodzi? No sugerowała mi, jakbym tam miał przejść. Ale nie wiem.
Nie mogę stąd odejść, dopóki się nie dowiem, kto zaginął.
No dobra, ale
Ktoś zaginął i trzeba go znaleźć.
to mogę się...
Czy ma pani telefon?
Tak, to mogę się przecisnąć.
Zostawiła telefon. Odblokowany? Przychodziły.
Jedziemy.
Tylko powiadomienia z opaski sportowej. Liczy jej kroki, gdziekolwiek jest. Uczniowie uwielbiają panią Ferguson. Oby była cała. Proszę ją znaleźć.
Postaramy się.
Pani Ferguson zniknęła? O nie. Nadal ma przy sobie opaskę sportową. Może mógłbym namierzyć jej sygnał?
Jak słyszę, że jest nauczyciel chemii w jakiejś filmie albo grze, to od razu Breaking Bad mi przychodzi do głowy.
No dobra. Zobaczmy, gdzie jest ta opaska.
Jak raz obejrzycie ten serial, to już nie da się pozbyć tego skojarzenia.
Ostatnia lokalizacja: Dawson Harbor.
Strasznie dziwne, że Miles od tak może sobie każdego znaleźć. Wystarczy, że opaskę mi macie do liczenia kroków. Znajdź kryjówkę. Dobra, no to co? Lecimy. Aha, muszę to przeskanować i teraz dopiero.
Rozmowa z Cooper z zamianą tekstu na mowę. Miles, pan Atlas już jest. Kiedy będziesz?
Najpierw znajdę panią Ferguson.
No, dopiero ruszyłem.
Niedługo tam będę.
Właśnie rozdaję podania o stypendium.
Weźmiesz też dla mnie?
Zrobię coś lepszego. Wysłałam ci link.
Dzięki.
Powodzenia i pośpiesz się.
Czy oni ją porwali dla jakiegoś okupu?
Siema, Miles.
Co tam, Ganki? Coś pilnego?
O tak, jest ze mną pan Atlas. Powiedziałem mu, że nie przyszedłeś na targi, bo kolidują z twoim wolontariatem, więc chcę porozmawiać przez telefon. Masz chwilę?
Dzięki, Ganki, ale to raczej nie jest najlepsza pora.
No to kiepski moment.
Mam go na linii, panie Atlas. Wiem, że śpieszy się pan na samolot.
Ganki!
Cześć, Miles?
Tak. Dzień dobry.
Szepczesz. Dzwonię nie w porę?
Nie.
No, tak jakby.
Wszystko w porządku. Damy radę.
Świetnie. Podobno jesteś zainteresowany technologią muzyczną. No, to opowiedz mi o sobie. Jakie masz hobby?
Hobby? Zajmowałem się produkcją muzyki, ale ostatnio trudno mi znaleźć czas.
Ratowanie świata.
Ganki puścił mi twoje kompozycje. Są niezłe. Zwłaszcza utwór Rozbujany. Co cię zainspirowało?
Już mówię.
<laughs> Rozbujany to świetny tytuł.
Któregoś dnia tak się bujałem, rozmyślałem i tak jakoś samo wyszło.
Ciekawe. A powiedz mi, co jest dla ciebie ważne w życiu?
Pomaganie ludziom w potrzebie, odpowiedzialność, uczciwość, bycie oparciem dla innych.
Bardzo ciekawe. I na koniec. Dlaczego powinniśmy cię przyjąć do naszej szkoły?
Bo się nie poddaję. No i staram się postępować właściwie.
<laughs> Myślałem, że bo się nie dostałem.
Nie zawiodę was.
Mogę do tego słupania.
Fascynujące. Dobrze, Miles. Dziękuję za rozmowę. To już będzie wszystko.
O.
Dziękuję. Podać panu e-mail na wszelki wypadek, czy...
O nie, rozłączył się bez odpowiedzi.
<laughs> Nie.
To mogło pójść lepiej.
No to jak tak dziwnie szeptasz.
Może zdążę jeszcze wrócić do szkoły i pogadać z panem Atlasem. I wszystko wyjaśnić.
Dobra, zróbmy sobie tutaj linę. Co jest? Za daleko? Nie, no jest dobrze. Teraz tak, wypadałoby tylko jednego stąd wziąć. Jakby was tu rozproszyć? Tam na przykład? Jeden zareaguje? Jesteś... O, jesteś poza zasięgiem.
Okej, i... O, ty zwróciłeś uwagę chyba na kogoś. W ogóle nie, no wcale tych nie widać, no. Wiszą jak ozdoby na święta, na choince. Dobra, to już chyba ostatni zostałeś. Czy ktoś jeszcze? Coś niby jest jakaś czerwona kropka, ale...
No dobra, skoro mamy ich już z głowy, zobaczmy, dokąd prowadzi ten sygnał.
Pracowałam dla Rand Corporation. Nie
Tam jest. Ta szyba wygląda na kruchą.
o RTX 35.
To taki sam sześcioelementowy zamek. Pomóż nam go otworzyć, bo inaczej zrobi się nieprzyjemnie.
O, ale się wbił w niego.
Już dobrze. Jest pani cała?
Oła.
Jest. Ale co to są za ludzie? Skąd wiedzą, że pracuję dla Rand?
Knockout od razu.
Lepiej pomyślmy o tym, jak się stąd wydostaniemy.
Takie narzędzia tortur w tle.
Proszę się schować. Załatwię to.
A nie możesz się wybujać z nią? No i to tyle ze skradania się. Dobra, otwarty konflikt, tak? Dobra. Poprzylepiać was trochę do lin. Kurde, strzelają we mnie. Dobra, wszyscy w powietrzu. Dobra, najpierw trzeba tych, co strzelają, bo są tak irytujący. Okej. Ty, on faktycznie chciał mnie zdeptać. Dobra, koleżko. Ty już mnie wkurzasz. Ty też masz karabin? To jesteś przylepiony. Ale kopniak. Czy ja dobrze słyszę, że auto przyjechało i więcej przeciwników? No przecież to unikałem. Oszustwo. O, ty, dobra, ale zaliczyło mi to dalej.
Ja to zwykłe porwanie! Jak niby miałem to zignorować?
Więc w sumie to pasuje. Ciebie przylepimy do ściany. Ty jesteś tym brutalem, ta? A, ty w locie miałem uniki robić? Mogę cię zalepić? Nie, nie mogę. Okej. To najpierw się wami zajmę. Nie, no przestań mnie bić, gościu, proszę. Masz tu z pięści. I mnie zostaw już.
Pora na rozróbę!
Dobra. A, nie mogę. Tak. Pozwól mi nim o ścianę rzucić.
To musi boleć!
Ty, koleżko, nie bądź taki hop do przodu. O, dobra, nie mogę się przyzwyczaić, jak uniki w tej grze działają. Dobra, mogę tobą rzucić? Dobra, cały czas chciałem to zrobić. Jeszcze ktoś żyje?
Niewiarygodne.
Chyba nie.
Pokonałeś ich całkiem sam?
Ta, na dwa razy.
Taka już moja praca. Gotowa?
Czy ty zamierzasz wziąć mnie na ręce?
Ula!
Jasne, już to kiedyś robiłem.
Mimo wszystko proszę o zapewnienie, że jeśli na ciebie zwymiotuję, to mnie nie pozwiesz.
Dobrze zapewniam panią, tylko niech mnie pani uprzedzi.
Ech. <laughs> No. Myślę, że więcej niż jedna osoba może tym oberwać. Jak dobrze trasę wyliczymy. O, tu na przykład tym parkiem. Można kolor skóry zgadnąć Spidermana.
Dzięki Spider-Manowi nasza ukochana nauczycielka pani Ferguson wróciła do nas cała i zdrowa.
Tak ma zniszczony strój.
W dowód wdzięczności mam zaszczyt ogłosić Spidermana oficjalnym bohaterem Brooklyn Visions. Jesteś tu zawsze mile widziany, Spider-Manie.
Dzięki.
A teraz na dziedziniec czeka nas demonstracja i pokaz robotów.
No, średnio poszła.
Mało czasu.
Cześć, Miles. Doceniam twoją determinację, ale wiem, że byłeś zajęty czymś innym. Pan Sinclair bardzo mi cię zachwalał, dyrektor Evans też. Więc zróbmy to porządnie. Spotkajmy się na kampusie. Osobiście.
No i teraz taki zdyszany przyjdzie, wiecie. <laughs> Po tych wszystkich walkach.
W apce jest kilka zgłoszeń z kampusu BV. Pomyślałem, że do ciebie zadzwonię.
O, ty, to już tutaj jest jakieś zgłoszenie. I o co tu chodzi? To jest u góry gdzieś?
Sam nie dam rady.
Ty masz dla mnie to zgłoszenie?
Chyba przyda ci się pajęcza pomoc.
Tak, wszystko już zaplanowałem. Wskazówki, ekrany, grafiki, ludzi. Wszystko musi być idealnie.
Wow, spoko, jasne. Możesz mówić trochę wolniej? Co się stało?
Okej. Chcę zaprosić kogoś na bal, ale to ktoś wyjątkowy. Kwiaty ani czekoladki by nie wystarczyły. Mam ekrany i chcę na nich wyświetlić wiadomość, ale z generatora nici. Gość, który mi go wypożyczył, nie odbiera. Dałem się wrobić.
Chyba dam radę.
<laughs> Dzięki! Wziąłem generator z wypożyczalni Reynoldsa. Wyślę ci adres.
Dobra.
Normalnie tak, o, wypożyczalnia generatorów. W ogóle myślałem, że to szkoła muzyczna po tej rozmowie Milesa, a tu gość jakąś zaawansowaną fizykę rozpisywał. Więc nie wiem, czy oni mają uczelnię od wszystkiego, ale wiecie, jak coś jest od wszystkiego, to raczej jest kiepskie. Dobra.
Generatory chodzą za niezłą kasę. Ten jest nasz, rozumiesz?
Oj, gościu, żebyś ty wiedział u jubilera, po ile chodzą rzeczy.
To raczej nie jest normalna transakcja.
Dobra, ilu was jest? Tutaj dwóch i tam. Okej. Czy mogę się tutaj przylepić do czegoś? Może przeskoczmy tutaj. O!
Nikt do mnie nie podskoczy. Tylko spróbuj się tylko.
Kurczę, tylko wy jesteście w zagrożeniu. O, a ty? Czy ciebie złapę? Tak, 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 tak. I to jest jeszcze ten kurde brutal silniak, czy jak go tam zwą. Więc w sam raz. Dużo walki mnie ominie w takim razie.
Szczepawki do zabawki.
Pod wrażeniem jestem, że oni nie widzą tych ciał tu wiszących. Tu napad, ci w ogóle chodzą, nie zwracają na to uwagi.
No to mamy ich z głowy. Sprawdźmy, co ze sprzedawcą.
Koleżko, ten generator jest mój teraz.
Dzięki, Spidey.
Nie ma sprawy.
<laughs> Na jakim luzie.
Jeden z pana klientów wciąż czeka na generator. Już wiem, skąd to opóźnienie.
Tak, właśnie. Chciałbym go dostarczyć, ale ci idioci go zmasakrowali. Jeśli go naprawię, to w kilka tygodni. Mógłbyś przekazać złe wieści?
Jasne.
No nie masz jakiegoś zapasowego, to
Lepiej przekażę złe wieści Vijayowi.
Powiedz, że masz dobre wieści.
wypożyczalnia na jednym generatorze?
Raczej jakieś wieści. Generator wysiadł.
Czekaj. Okej, mam inny pomysł, tylko wróć tutaj. Coś mi przyszło do głowy.
Potrzebny jest taki rowerek, wiecie, z pedałami i będzie pedałował, żeby był prąd.
Skoro generator nie działa, może Biwi ma jakieś zapasowe.
Wiem, że na dachu są jakieś generatory, ale mają zbyt dużą moc jak na mój sprzęt.
Wywaliłoby korki.
Widzicie tych ludzi w tle? Oni są po kolana w betonie utopieni.
Chyba że znajdziemy coś o mniejszej mocy. Powinienem być w stanie wykryć niskie napięcie.
A twoje elektryczne moce wypełniłyby braki.
Teoretycznie. Będzie zabawa.
I to elektryzująca.
Mam znajomego, którego by to rozbawiło.
O, dobra. Nie, nie naprawili się. Dobra, łyk wody wzięty. Można dalej tutaj ratować świat. I jakiegoś ucznia. Okej, tutaj?
Znalazłem generator, ale jest nieaktywny.
Widzisz? Powinien się nadać. Możesz go potraktować swoją iskrą?
No ja nie wiem, czy to tak działa. Który mam tu zrobić? L1 i kwadrat. Jakie przeciążenia nie zrobił.
Jest odpowiednie napięcie. Trzeba jeszcze tylko poprowadzić prąd na dół.
Tak! Wiedziałem, że coś wymyślisz.
Może połączę te przekaźniki mocy.
O, ale to fajnie wygląda. I cyk. Czy jego... Ej, a gdzie to dalej ma poprowadzić? Tu?
Zdaje się, że prąd przepływa po starym obwodzie.
Okej, no tu przepływa dobrze. Tutaj gdzieś się kończy. Okej, tu muszę dalej to poprowadzić. Dobra, no to poprosimy stąd prąd, tutaj.
Może powinienem pójść na inżynierię elektryczną?
No, nie wiem czy... Chociaż w sumie to przecież rozmawialiśmy o tym na początku, że Miles ma duże fory w takich rzeczach. Coś mu nie działa, coś mu nie styka. To raz, dwa sobie to załatwi swoimi mocami. Dobra. Czy ja to z góry muszę tu złapać, żeby złapać jedno i drugie? Ej, nie mogę... Czemu to nie mogę kliknąć z tego? A, dobra, bo to teraz stąd mam tu złapać.
Bardzo ci dziękuję. O! Może powinieneś się nazwać Wielki Elektropająk?
Dzięki. Spider-Man mi się podoba.
O! Właśnie dostałem wiadomość. Już idzie. A nie odchodź jeszcze. Wciąż możesz mi się przydać. Schowaj się!
Jakaś taka niezręczna ta misja trochę. Tam? No dobra, mogę się tu schować. No tak, on tutaj kolegę chce zaprosić. Jak to ma wyglądać?
VJ do mnie pisze. Co? Tablica?
Dajcie znać, czy wy też czytacie tak na głos SMS-y, jak do was przychodzą. A jak ten koleżka.
O, VJ, co ty kombinujesz?
No i co? Pójdziesz, czy go olejesz? Dobra, jest, truchta już. Strasznie to robotycznie zrobił, ale mniejsza o to. Że nie będę tego przybliżał, bo to chyba czas spowalnia lekko.
Chwila. To jest to równanie, z którym pomógł mi na naszej pierwszej randce. Sesja naukowa. Wspólna nauka?
Dziwna randka.
Spider-Man, to pierwsza wskazówka. Obrócisz ją?
O Jezus, już muszę to sam obracać.
O!
Okej, chyba mam iść w tę stronę.
No to przecież oni mogli to obrócić, no. Skoro chyba byli wtajemniczeni.
Okej, a to co? No, na tym filmie po raz pierwszy się pocałowaliśmy. Aparat, balsam do ust i w ogóle. Ale to i tak był najlepszy pocałunek w życiu.
Spider-Man!
Jejks.
Plakat! Możesz go pociągnąć?
O, no, pociągnąć plakat jak chcesz, no.
VJ musi być na dziedzińcu.
Czas na wielkie odsłonięcie. Usiądź i przygotuj sobie popcorn.
I teraz przez pół szkoły biegnie, żeby na ten dziedziniec się dostać.
VJ? Wiedziałem, że to wszystko twoja sprawka.
Nie, no znowu jest...
Zawsze wiedziałem, że jesteś wyjątkowym chłopakiem. I mam szczęście, że moim.
Nie da się patrzeć w odbicie w tym telewizorze.
Kocham cię, Lukas. Czy ty...
No i tyle.
Czekaj.
No to tyle z randki.
Muszę coś na to poradzić.
Czy dobrze widzę, że mam użyć tej mocy na L1?
Użyjmy łańcucha błyskawic.
Ta. Jezus, bałem się, że w nich to rzuciłem.
Na bal? O, VJ, no jasne.
Myślałam, że będzie Marry Me.
Jednakowe cukiernie marynarki.
Nie, on go tylko na bal zaprasza.
Aha, okej. Homecoming. No dobra.
Uff, było blisko.
No jaki ładny happy end tutaj mamy.
Spidermanie!
O Jezus.
Zejdź, żebym ci porządnie podziękował!
Myślałam, że porządnie coś mu zrobił.
No ja też się bałem.
<laughs> No dobra. Miło się zakończyło.
Dziękuję, że mi z tym pomogłeś.
O kurde! Wciągnąłeś w to Spidermana? Najlepszy dzień w życiu!
Dla miłości wszystko, chłopaki. Bądźcie szczęśliwi i udanego balu!
No dobra, dobra. Dobrej zabawy. A my myślę, że będziemy kończyli dzisiejszy odcinek. Więc jeżeli podobał wam się odcinek, możecie zostawić łapkę w górę, zostawić subika, żeby być na bieżąco. Wpadajcie też do Justyny na Instagrama, link macie w opisie.
Tak, zapraszam was.
Justyna czasem doda jakiś backstage z nagrywek.
Dokładnie.
Czasem wrzuca, co robimy w wolnym czasie, więc zapraszam do obserwowania.
<laughs> Dokładnie, zapraszam.
I widzimy się w następnych odcinkach. Na razie, cześć!
Hejka.